W ciszy.
Prawda?
Tetley. Smak pełen pasji.
Po raz pierwszy w tak łatwy sposób możesz zadbać o biel swoich zębów. Nowa guma do żucia Orbit White. Ma wyśmienity smak i dowiedziono, że zmniejsza przebarwienia po kawie, czerwonym winie oraz inne, które powstają na zębach w ciągu całego dnia. Poczujesz, że twoje zęby są bielsze i czystsze, a ponieważ jest to Orbit, pomaga także chronić zęby przed próchnicą. Nowa guma do żucia Orbit White. Naturalnie białe zęby i ochrona przed próchnicą.
Czy twój bank za bardzo cię nie zajmuje? Wypróbuj Millennium. Bank, który ułatwia życie.
Kawę rozpuszczalną Jacobs Kronung przygotowujemy z tych samych ziaren, co kawę mieloną. Dlatego w każdym opakowaniu kawy rozpuszczalnej Jacobs Kronung odnajdziesz niepowtarzalne bogactwo smaku i aromatu.
Falisty. Gruby. Maksymalnie paprykowy. Poszukiwany przez wszystkich. Lay's Max. Maksymalnie gruby chips.
Tylko teraz za małą paczkę Lay's Max zapłacisz 80 groszy, a za średnią 2 zł 30 groszy.
Myślała, że może zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, ale zapomniała o jednej ważnej rzeczy. Kiedy raz spróbujesz Goldflakes, chrupiących płatków pokrytych złocistym miodem i orzeszkami, pokochasz ich smak tak bardzo, że nie da się tego ukryć. Jeśli chcesz zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, pamiętaj tego, nie da się ukryć. Nestle Goldflakes, tak pyszne, od razu widać.
Mnie po prostu dzieci nie wzruszają, bo przecież ja byłam dzieckiem. Ja zawsze mówię, Hitler był też dzieckiem, Stalin był też dzieckiem.
Radku, czy ty jesteś skazany na bezdzietność?
Raczej tak.
Dlaczego?
Z tego względu, że po prostu jestem homoseksualistą, jestem gejem i jest to niewykonalnie technicznie.
Gdybym miała się zdecydować naprawdę na dziecko, to to byłby jakiś tak niesłychany wysiłek z mojej strony, że naprawdę Długo by trzeba mnie było do tego namawiać.
Pokuta.
Rozmowy w toku. Jutro o 18:15. Górale znani są z uporu, zawziętości i siły charakteru. Kiedy coś obiecują, zawsze dotrzymują słowa. Są też ludźmi bardzo pobożnymi, dlatego przysięga złożona w kościele na górce w Zakopanem jest dla nich niemal świętością. Góralskie śluby trzeźwości. Superwizjer. Zaraz po programie Pod napięciem.
Zimowe pakiety bezpieczeństwa Seata warte od 9700 do 2150 zł. Szczegóły w prasie i u partnerów Seata. Seat. Bezpieczeństwo. Przede wszystkim.
Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road.
Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road.
Firma GlaxoWellcome ma 30-letnie doświadczenie. Jesteśmy liderem w produkcji leków w kapsułkach. Ta forma ułatwia przyswajanie leku. Przedstawiam Państwu produkt najwyższej jakości. Capivit. Nowoczesny lek witaminowy w kapsułkach.
A multiwitaminy?
To minimum. Nie rozwiązują wszystkich problemów. A Capivit to lek na konkretne potrzeby.
Capivit A plus E, jakie ma działanie?
Korzystnie wpływa na skórę, włosy i paznokcie. Pomaga zachować urodę i witalność.
Capivit A plus E. Witaminy młodości.
Pełna kontrola w najtrudniejszych warunkach. Opony zimowe Michelin. Większa przyczepność i lepsze osiągi na ośnieżonych nawierzchniach. A ty masz opony czy Michelin?
Więcej troski o moją skórę. Wzbogacone olejkiem migdałowym mleczko do ciała Nivea Body sprawi, że poczujesz się świetnie w swojej skórze. Olejek migdałowy intensywnie odżywia i pielęgnuje skórę. Witamina E czyni skórę gładką i elastyczną. Mleczko do ciała Nivea Body. Teraz z olejkiem migdałowym. Oliwia. Wyjątkowo interesujący miesięcznik dla wyjątkowo interesujących kobiet. W tym numerze gwiazdkowy prezent, bajkowy obrazek do naklejenia ozdobi Twój dom oraz wigilijne przepisy babuni i mnóstwo innych świątecznych pomysłów. Twoja Oliwia już w kioskach. Do zaczytania jeden krok.
Masz katar?
Aha, i zatkany nos.
Spróbuj tego. To Ksylorin, sprawdzony lek w atomizerze. Ksylorin dociera do zatok przynosowych i już po kilku minutach udrażnia zatkany nos. Ksylorin przynosi ulgę w katarze.
To działa!
Timotej stworzył nową linię produktów do układania włosów. Ekstrakty z roślin, krystalicznie czysta woda. Teraz układanie włosów staje się czystą przyjemnością. Lakiery, pianka, żel i lakier modelujący w płynie. Timotej. Nowa linia do naturalnej stylizacji włosów.
Proszę Państwa, jeszcze nie wiem, co tu się dzieje. Chyba jakaś obniżka. Tak, na pewno obniżka, to niewyobrażalne. Chodzi o kawę Elite.
Moja kawa.
Jej cena została sensacyjnie obniżona. Ludzie rozchwytują kawę Pedros i Ford. Szkoda, że Państwo tego nie...
Jarek, a co ty tak często tę kawę pijesz?
Bo lubię tę kawę. Słowo honoru.
Sensacyjna obniżka cen kawy Pedros i Ford.
In business today, there are no easy wins.
Kluczem do sukcesu jest stabilny, sprawdzony zespół.
Załoga, która ma zaufanie do pracodawcy.
Odpowiednio motywowani pracownicy
osiągają najlepsze wyniki. Inwestując w ich przyszłość, inwestujesz w rozwój twojej firmy.
Programy oszczędnościowe i emerytalne Nationwide. Nationwide. Możesz mieć więcej.
To kiełbasa pepperoni, mnóstwo sera, mozzarella.
Cebula, wołowina, szynka.
Pieczarki, pikantna wieprzowinka, czarne oliwki, papryki zielone.
Ciasto, dobrze wypieczone.
Świetnie, ale spróbuj szybciej. To kiełbasa pepperoni, mnóstwo sera mozzarella, cebula, wołowina, szynka, pieczarki, pikantna wieprzowinka, czarne oliwki, papryki zielone, ciasto dobrze wypieczone. Zrób to w 5 sekund i delektuj się wyjątkową pizzą Super Supreme. Gimnastyka dla języka w Pizza Hut. Tak jak lubisz.
Znowu zaparowane lustra w łazience. To takie irytujące. Ale to już koniec, bo jest nowy Clean Antypara. Czyści i zapobiega zaparowywaniu wszelkiego rodzaju szklanych powierzchni. Clean Antypara. Znikaj, paro.